Krzysztof Miruć, znany z prowadzenia programów o wnętrzach na antenie TVN, od dłuższego czasu znajduje się w cieniu plotek dotyczących jego rzekomej rywalizacji z Dorotą Szelągowską, która również jest twarzą programów o tej samej tematyce na tej stacji. Dorota, będąca córką znanej pisarki Katarzyny Grocholi, wcześniej związana była z różnymi postaciami ze świata show biznesu, co tylko potęgowało zainteresowanie mediów jej osobą. Niedawno Krzysztof Miruć postanowił skomentować te plotki i wyjaśnić swoje relacje z Dorotą. W rozmowie z dziennikarzami zaskakująco otworzył się na temat swojej koleżanki z pracy. Mamy zupełnie różne podejście do pracy i styl, ale to nie oznacza, że jesteśmy w konflikcie. Wielokrotnie wspieraliśmy się nawzajem i wymienialiśmy doświadczeniami. Dorota jest niezwykle zdolna i cenię jej profesjonalizm, powiedział. Wyjaśnił także, że medialne spekulacje o ich rzekomej rywalizacji są przesadzone i nie mają odzwierciedlenia w rzeczywistości. Media lubią kreować historie o rywalizacji, ale nasza współpraca wygląda zupełnie inaczej. Cenię Dorotę jako fachowca i cieszę się, że mogę z nią pracować na tej samej stacji. Krzysztof Miruć, prowadzący program Weekendowa Metamorfoza na antenie TVN, doświadcza presji plotek na temat rzekomej rywalizacji z Dorotą Szelągowską, która również jest popularną twarzą stacji w programach o wnętrzach. Pomimo medialnych spekulacji sugerujących ich antagonizm, Miruć postanowił otwarcie skomentować te doniesienia, wyrażając swoje frustracje. W wywiadzie dla Vivy Miruć z żartem wyraził swoje zniecierpliwienie wobec plotek, nie wiem więc, kto i kiedy wymyślił tę durną plotkę. Najchętniej bym tę osobę złapał w ciemnym zaułku i pokazał, jak duże mam mięśnie, śmiech, bo to nieprawda. Ten lekki ton może sugerować, że Krzysztof stara się bagatelizować te pogłoski, podchodząc do nich z dystansem i humorem. Dodatkowo, Miruć podkreślił, że jego relacje z Szelągowską wykraczają poza zawodowe ramy. Spotykają się towarzysko, co świadczy o ich dobrych stosunkach prywatnych. Bywało i bywa. Obydwoje jesteśmy bardzo zajęci, ale dobrze się znamy, także prywatnie. Kolegujemy się, lubimy i też dobrze się nam współpracuje, wyjaśnił Miruć. Takie stwierdzenia rzucają nowe światło na ich stosunki, prezentując obraz dwóch profesjonalistów, którzy nie tylko współpracują, ale również dobrze się rozumieją i wspierają na różnych płaszczyznach życia.